Witam wtorek przy gołąbkach. Wypuściłem jedną parę tych jasnych. <clears throat> Blawindry tam to zamknięte jeszcze jest. Tutaj to rozbieram do wywalenia. To pójdzie. Pocztowych już nie ma tutaj. Co zrobiłem wczoraj dla pocztowych. Tu sobie siedzą pocztowe teraz. A tu kury. Przedzieliłem to na pół. Ten domek to już taki. Później szczury, wszystko pod tym siedzi. Zoo też już nie ma. Tu będzie bojlera u góry stała. W połowie kwietnia, może pod koniec kwietnia, tu będzie bojlera. Jak mnie nie będzie, to będą otwierane. I pod bojlerą sobie będą siedzieć. <clears throat> Rafa też będzie na bojlerze. W połowie kwietnia myślę postawię to. Coś przygotowuję, tu taki podest sobie zrobię, żeby tu można było tędy wchodzić, tak jak jest ta drabina. Trochę popaliłem tego, a to plastik to śmierdzi tam ludzi na działkach. No tak co, nic się nie dzieje. Młode, nie wiem czy się jakieś pokluły, bo nie patrzę, nie grzebię tam. Ale gdzieś się coś wykluło na pewno. No niech siedzą jeszcze. Jak to wygląda? A dzisiaj pierwszy dzień wiosny. Tak, jak się nie mylę, chyba dzisiaj pierwszy dzień wiosny. Wejdę na górę, zobaczę co tam u góry jeszcze. O, pocztowy siedzi nawet obcy. Na skówce żółtej i ma hodowlano co założone. Nie wejdzie, pod kratę by weszła, może samica. Żółta i czerwona hodowlana, nie wiem co to jest. Nie znam zbytnio się na takich pocztowych, ale coś siedzi tutaj. Tamte tam. Mam chęć to puścić, ale <laughs> nie dam czasu trochę. Chyba lotów jeszcze próbnych nie ma, nawet nie wiem, bo się nie orientuję w tym. Też to miałem filmy o pocztowych, ale to zobaczymy, czy tam zgodę wyrazi o te filmy. I co, tiplerka? A, pokazywałem ostatnio młodego, jak przyniosłem. Nie wiem, gdzie on jest, gdzieś lata. Po dworze.
Ten tam huczy. Sraniec. Te też tu przyleciały, widzę. Wyjazd stąd. Wyjazd. Szły. Poluchy chyba jajka nie zniosły. Może i zniosły? Nawet nie wiem. Wczoraj je tu przeniosłem. Dopóki jajek nie zniosły. Jak już by się zniosły, to już ciężko by było. Zobaczymy. Spokój. Co jest? Tu jest samiczka. Nie, tu może gdzieś na dole się coś zniosło. Zobaczę. Nie, nie ma nic. Nie ma nic, nie będę ich straszył. Niech se siedzą. Żeby zaraz nie uciekły. Nie ma nic. Ciekawe, czy się nachowam w tym roku coś pocztowych. A to się okaże wszystko. Jeszcze sąsiedzi nie ganiali. Pozamykane mają. Mogę tego zakręcić, może to jakiś haczyk sobie zrobić. O. Dobra, siedźcie sobie tu spokojnie. Te tu żerują. Pocztowa na budzie. Nie chce wyjść. Może później to ruszę delikatnie. Ale to i tak nie będzie chciało chodzić. A kury gdzie są? Nawet nie wiem, gdzie są kury. Tam chyba gdzieś pod choinką leżą. Pod tym krzewem. A tam klepią też. Tam opuszczone, bo widzę, się zrywają.
Klepią, chodzą tutaj gdzieś. Co tu wam nagrywać? Nie ma co nagrywać teraz. Ale zawsze od czasu do czasu można jakiś filmik tam rzucić. O, jest pocztowa zleciała. O, tu jest z młodym tiplerem siadła. Siedzi tutaj. Mogła wejść. Mam samca jednego luźnego. Sparzył to samica. Dobra, na tą chwilę to wszystko będzie. Jeszcze później może coś dogram, może będą ganiać. Klepusy. Tu coś idzie, nie wiem co to jest. Pocztowy albo dzikus, dzikus jakiś. Jestem w dalszej części. Pocztowa weszła. Tutaj jest. Z numerem telefonu. Skóweczkę też ma, zaraz pokażę. Dzwoniłem do pana w sprawie tego gołąbka. Nie odbiera telefonu, ale postaram się SMS-a napisać do tego pana. Nawet nie wiem, jaki to jest okrąg, nawet nie wiem, jak to się sprawdza, bo ja tam nigdy nic nie miałem wspólnego z pocztowymi. Ale może to jest chyba numer 5258. Coś takiego to jest. Z roku to wiem, którego jest. I tutaj coś jeszcze jest. Nie wiem, gdzie to się sprawdza. Na razie ją zamknę. Tu ma numer telefonu. I tu ma taką skóweczkę. Na razie idzie tutaj do pocztowych. Jeszcze raz spróbuję do tego pana zadzwonić. Powiedzieć, że weszła. Sama wskoczyła do wody i się pić chciało. A to może z tamtego roku. Jakiś młody. Lot próbny był. Nie wiem. Ale ładna samiczka. Rzucę ją do pocztowych. Niech się sobie siedzi. Spróbuję do tego pana, a później SMS-a napisać w domu. Zdjęcia mam obrączek porobionych, prześlę. Zobaczymy.
Już ją wpuściłem, tutaj sobie siedzi. O, taki gołąbek. Ale jeszcze raz spróbuję do tego pana zadzwonić. Zobaczymy, a jak nie, to akurat potrzebuję samiczkę, to niech se siedzi. Dobra, próbuję dzwonić do tego pana, może się dozwonię, to powiem wam na filmie. Albo mu obrączki SMS-em prześlę, jak nie odbierze. Dobra. Dzwoniłem w sprawie tego pocztowego pod ten numer, ale tam nikt nie odbiera. To chyba już mówiłem. Napisałem SMS-a i wysłałem zdjęcia. Nikt się nie odzywa. No zobaczymy. Może ktoś się odezwie. To samiec jest jednak. Nie samica, tylko samiec. Co, zaraz będzie trzeba uciekać stąd. Nic się nie dzieje. Gdzieś koło 16 godziny będzie. Będzie trzeba uciekać. Po 15 jest już chyba na pewno. Te se żerują jeszcze. <clears throat> O, tiplerki. Czyli słomy przywieźć. I zalatają, patyki zbierają. Tutaj taka parka Budapesztów. Możliwych się na jajka gonią już. Wszystko się na jajka już goni. Tam wyszwany. No, te nie będzie były nawet ciemne. Żerują. To nic się nie dzieje. Dzikusy klepią, przyleciały, widzę. Jeszcze kurą tam muszę przedzielić gniazda. Jeszcze chwila. Ale to jutro jeszcze jest dzień, to się jutro zrobi. Później zaś nie będzie czasu.
Dobra, pozdrawiam wszystkich oglądających. Dzięki za łapki, za oglądalność. Chyba że naprawdę coś jeszcze będzie się działo, tam z pół godzinki poczekam. Jak nic nie będzie się działo, to jadę. I do kolejnych filmów. Jestem w dalszej części. Pocztowa weszła. Tutaj jest. Z numerem telefonu. Skóweczkę też ma, zaraz pokażę. Dzwoniłem do pana w sprawie tego gołąbka. Nie odbiera telefonu, ale postaram się SMS-a napisać do tego pana. A nawet nie wiem, jaki to jest okrąg, nawet nie wiem, jak to się sprawdza, bo ja tam nigdy nic nie miałem wspólnego z pocztowymi. Ale może to jest chyba numer 5258. Coś takiego to jest. Z roku to wiem, którego jest. I tutaj coś jeszcze jest. Nie wiem, gdzie to się sprawdza. Na razie ją zamknę. Tu ma numer telefonu. I tu ma taką skóweczkę. Na razie idzie tutaj do pocztowych. Jeszcze raz spróbuję do tego pana zadzwonić. Powiedzieć, że weszła. Sama wskoczyła do wody i się pić chciało. A to może z tamtego roku. Jakiś młody. Lot próbny był. Nie wiem. Ale ładna samiczka. Wrzucę ją do pocztowych. Niech się sobie siedzi. Spróbuję do tego pana, a później SMS-a napisać w domu. Zdjęcia mam obrączek porobionych w prześle. Zobaczymy. Już ją wpuściłem, tutaj sobie siedzi. O, taki gołąbek. Ale jeszcze raz spróbuję do tego pana zadzwonić. Zobaczymy, a jak nie, to akurat potrzebuję samiczkę, to niech se siedzi. Dobra, próbuję dzwonić do tego pana, może się dozwonię, to powiem wam na filmie. Albo mu obrączki SMS-em prześlę, jak nie odbierze. Dobra, minął jakiś czas. Widzę, sąsiedzi zaczęli ganiać. Ja ruszyłem, patrzę, Berlin siedzi czarny, ale czy wejdzie? Samica chyba może być. Siedzi, siedzi, siedzi. Jest na wylocie teraz. Przemek potrzebował do pary. Nie, może wejdzie. Nie głupia. Może ją murzyn nagoni. Ale pióro ma w ogonie. A widzę, jeszcze coś chodzi, jeszcze coś chodzi.
Ale może je podsypię, może zajdzie. A, dzwonił ten pan o pocztowy, zapomniałem wam mówić, właśnie skończyłem z nim rozmawiać. Jest spod Braniewa ten pocztowy jest. <clears throat> Bardzo dużo im gołębi nie wróciło, ten pan nie chce tego gołąbka. Mam Berlina mam czarnego. A. No. O, i dzwonił ten pan, mówi, że tego gołąbka nie potrzebuje. Jak to jest samiec, ja go wypuszczę na którymś filmie. Dobra, dam pauzę, może złapię tego Berlina. Jestem po pauzie, jednak Berlin nie weszedł, zerwał się. Ale Przemek zapał wyszwaną siwego. Berlin poszedł. Nie wiem, może do Przemka siadł. Albo wrócił na metę. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Tam jeszcze jakieś wysoko, coś tam chodzi. Tam kilka sztuk, tam. Idę tam zobaczyć. Jednak nie ma. A, i dzwonił ten pan. Ten pan nie chce tego gołąbka. Ja wypuszczę tego gołąbka w sobotę. Ten pan mówi, że w tamtym roku im sporo gołębi poginęło. Miałem dokończyć tam wam. I nie chce tego gołąbka. Kazał go wypuścić. Puszczę tego gołębia. Nagram film, że go wypuszczam. Jeszcze tam chciał numer obrączki, żeby przesłać. Sporo gołębi im poginęło z tamtego okręgu. Jakiś Braniewski gdzieś za Braniewem, nie wiem, coś tam tłumaczył. A, Wyszwana? Weszłam tam w klatce siedzi. Berlin się musiał chyba zerwać, jak poszło. Nie wiem. Tu go nie ma? Nie ma. Tu go nie ma, tu para Budapesztu siedzi tylko. Wyszwana tutaj w klatce siedzi weszła. No jest. Nie wiem, samiec czy samica. Nie wiem. No tam mu jeszcze chodzą. Idę tam do niego zobaczyć. Dobra, pozdrawiam, do kolejnych filmów.